W komentarzach pod filmami często pytacie, gdzie kupuję używane narzędzia, jaką trawę posiałem na działce, czy też jakie obrzeża trawnikowe stosuję. Zachęcam do zaglądania do opisów filmów, w których umieszczam linki do używanych gadżetów. Jeżeli podobają Ci się treści, które publikuję, koniecznie zostaw suba i kliknij dzwonek, dzięki czemu otrzymasz powiadomienie po publikacji kolejnego materiału. Tyle wstępu, lecimy z odcinkiem. Mój trawnik jest świeżo po przeprowadzonej wertykulacji. Trawa jest krótko przystrzyżona, a darń pozbawiona martwej materii. Jest to idealny moment na przeprowadzenie pierwszego nawożenia. Czym wobec tego zasilić trawnik na wiosnę, aby był gęsty, zielony i odporny na choroby? Najprościej byłoby kupić gotową mieszankę jednej z wielu firm specjalizujących się w produkcji nawozów do trawników. Nie zawsze takie rozwiązanie będzie jednak najlepsze. Nie mam wątpliwości, że skład tego typu nawozów jest starannie dobrany i zoptymalizowany tak, aby jak najlepiej odżywiać zasilane nim rośliny. W takim rozwiązaniu brakuje jednak jednej zmiennej, którą jest środowisko, w którym nawóz zostanie użyty. Tym środowiskiem jest gleba na Twojej działce, dokładniej mówiąc stan gleby oraz zapotrzebowanie na poszczególne składniki odżywcze. W związku z tym kluczowe w doborze odpowiedniego nawożenia jest wykonanie badania gleby, które powinno być pierwszym zabiegiem na początku sezonu. Wynik badania gleby na mojej działce prezentowałem i szczegółowo omawiałem w jednym z ostatnich materiałów na moim kanale, do którego link widzisz właśnie na ekranie. Dla przypomnienia, największym problemem jest znacznie przekroczony poziom wapnia, magnezu oraz odczyn P H gleby. Z tego też powodu dobieram nawozy tak, aby ustabilizować udział wspomnianych pierwiastków, co w zeszłym sezonie przyniosło zdecydowaną poprawę, o czym również wspominam w przytoczonym materiale. Wybór padł na polifoskę sześć oraz siarczan amonu. Polifoska jest nawozem rolniczym, a największym problemem z nią związanym jest zawartość potasu w formie soli potasowej, powodującej zasolenie gleby, które ma bardzo negatywny wpływ na rozwój większości roślin. Wybór ten jest jednak pewnego rodzaju kompromisem. W celu unikania magnezu oraz wapnia zwiększam poziom soli. Na szczęście poziom zasolenia na mojej działce ciągle utrzymuje się na stosunkowo niskim poziomie i wynosi zero przecinek dwadzieścia cztery setne grama na litr, gdzie zalecany poziom nie powinien przekraczać jednego grama na litr. Na przestrzeni ostatniego sezonu, stosując podobne nawożenie, zasolenie wzrosło około jedną setną grama na litr.
Drugim nawozem jest siarczan amonu, który w swoim składzie zawiera azot w formie amonowej, zapewniającej powolne przyswajanie przez rośliny oraz siarkę w celu obniżenia pH gleby, które w ostatnim sezonie nie poszło najlepiej.
Nie będę lekko przyjmował.
Ostatecznie stosuję dwa kilogramy polifoski sześć oraz dwa i pół kilograma siarczanu amonu na sto metrów kwadratowych trawnika. Po nawiezieniu solidnie podlewam trawnik. Myślę, że o tej porze roku mógłbym poczekać na opady deszczu, jednak użyte nawozy są typowo rolnicze i stosuje się je głównie przedsiewnie, mieszając z glebą. Z tego też powodu w celu zminimalizowania ewentualnych strat najlepszą opcją jest szybkie rozpuszczenie granulek. W tym sezonie planuję również zwiększyć udział nawozów organicznych. Już dzisiaj zapraszam na kolejny materiał, w którym głównym tematem będzie rola i znaczenie kwasów humusowych w kontekście pielęgnacji trawnika. To wszystko na dzisiaj. Jeżeli ten materiał był dla Ciebie interesujący, zostaw łapkę w górę. Ja już się żegnam, do następnego razu. Cześć!